Te, te, te homisy, a nie. O, Inteus na Weja. Hmm. Hmm. Uh, I don't know. I don't know. I don't know w sumie. Okej, on rysuje, dobra. Dzień dobry, siema panie Hotbronzie. <clears throat> Specjalnie to zrobił dla widzów, nie no, <laughs> specjalnie przepierdalam punkciki, żeby się denerwować. Jasne, jasne. Styg. Na Kalidowa. Mamet Kalidow niestety, ale jesteś rysowany, byku. Klepnął? No niestety, no. Źle się zaczyna ten dzień. Aż gwizdek. Co to za szataństwo? O, Torgrim. Better, better. Ale on będzie grał smoku, smoczuchy będzie grał. Czarny. Co to za diabeł jakiś? Torgrim jest ok w sumie. Torgrim jest w sumie ok. A on ma encepencję na mnie! U, to już nie ok. Ty, on ma dobry matchup na mnie. Dobra, co za szataństwo, widzu, żeś mi wrzucił tu, odpalił. zero zero siedem zgłoś się. <laughs> Nie, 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 nie powtórzymy. Nie powtórzymy tego wyniku. Pa, jak rozdzieliło kamień od kopalni jakimś rokiem zasranym, nie? Kupię te krasnale już. Nie no, widzu, ja tego szatana to ja nie dam rady słuchać, wiesz? Muszę cię zmartwić, ale to chyba dla mnie za mocny jest. Chyba jo. Poza tym niedziela jest. Niedziela jest. Jakby twoja babcia na ciebie spojrzała, widzu. Jakby zobaczyła, że wnusio takich rzeczy słucha w niedzielę. Myślę, że nie byłaby pocieszona. Oj nie. Tak jakby zebrał to D tu, nie no, odpalarkę nowego, się je je, się się robi kierowniku zaraz. Ty, ale gówno podziemia, powaga. Pytanie, czy gówno podziemia, czy gówno zawodnik? No i teraz mam dylemat. Nie no, gówno podziemia, no straszne. No ale co, co, no nie mamy resów, gramy co widzimy. Jedynki? Nie mamy resów, widzu. O ja pierdzielę. Ty! Patrz ile części do A O T D by było. A tam Dunk jest.
Ale tego dunga to ja teraz nie przejmę, przejmiemy go w next. W sensie wezmę se to, przejmiemy tego dunga, zrobimy vortex i pójdziemy do przodu, tak? Tak. Nie, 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 dobra, ja się boję tego diabła. Tam chłop się przeinacza, przeistacza. Ja pierdzielę. On się coś tam zmienia.
Zmiłuj się. Usuń.
Ty, a co jeżeli bym zajebał Olina za O T D i z kapekiem? Kurwa, jakbym dostał... Ty, jak dostanę całe O T D na biomie, to to robimy, nie? To robimy to. It sounds cool. Patrz, dwie części już mam. Aha. Dobra, uff. Już myślałem, że zjebałem totalnie. Dobra, biorę Vortex i lecę. Ty, no to jest do zrobienia w sumie, co? Można O T D złożyć, no. A ja już mam dwa, dwie części, co by w sumie tak całkiem oddałoby. Dobra, many trochę jest. A jakbym zagrał Gold Dragony na jego czarne smoki, walnasz smoczuchów? Czy nie? Hmm. No nie wiem. Kurde, pa, i tutaj coś do smoka, i tu coś do O T D. No tak ciężko podjąć decyzję, szczerze. Bardzo ciężko podjąć decyzję. O, K P K mam na... Ty, K P K mam na biomie. K P K mam na biomie. Dobra, zróbmy tak. Może, może. Może by gdzieś ten mój plan się powiódł. Ty, ale nigdzie drewna nie ma, nie? Ty, kastelek mid. Oh my. Oh my, to my chcemy wychodzić bardzo szybko. Ja potrzebuję drewna podnieść. Kastelek mid. Ja chcę bardzo szybko wyjść, ale to nie zapowiada się, jakbym miał szybko wyjść, szczerze. Spokojnie, Dulfi ma pewnie K P i kulkę, pewnie ta. <laughs> Zawsze lepiej. Zawsze lepiej niż stary precel. Kurczę, no musiałbym jakoś to zacząć, a nie ma jak tego zacząć, cholerka jasna. No, Gold Dragony oddają, kiedy idzie kiedyś na ciebie zagrał i nie miałeś podejścia, bo on stwardził mapę pod Gold Dragony, miał ich w pizdu. A ja tyle co nic, armii wtedy miałem. Tam nie byłem, jeszcze nie miałem szans, zostałem zgnieciony jak robak wtedy. No jest K P, to jest K P na chyba pojebach, no jakbym... Tu miałbym niby klatę jakąś. Mógłbym nawet na magii wyjść, tylko muszę magię dostać. No i teraz dostać jakieś drewno, of course. Ale no średnio to wygląda, bardzo średnio.
Poczekaj sekundeczkę. Dobra. Były resubki, już sprawdzam. Szogun, Roczek, ja to tylko tu zostawię i spadam. Dobrze, panie Szogunie, dziękuję za rok subskrypcji, witam serdecznie. Pani Dewborka, trzydzieści osiem lat. Jakby miał pan wybrać samochód marzeń, taki samochód by pan wybrał. O cholera, samochód marzeń. Jakieś Ferrari, kurde, czerwone, ładne. Nie wiem, jakieś Italię czy coś. Jakąś Ferrarkę chyba, co? Dziękuję bardzo za resubka. Całuję rączki, pani Dewborko. Ślicznie dziękuję i nutkę zaraz zapadamy. Dobra, cyk. Hop. Czerwone, bo szybkie, tak. Czerwone, bo, bo, bo szybkie. Dobra, ciach, co tam jeszcze było? Czy coś tam jeszcze było? Chyba nie było. Dobra. Mm-hmm. Mm, mm. A znasz kawał o czerwonym Ferrari? Chyba nie. Ta końcówka to niekoniecznie. Nie no, to, to już było wczoraj dwa razy. Nie można. O klamoty znowu? Oj, buta nie ma, a klamoty lecą. Sadgi. Aha. Ty, gdzie jest drewno? No co ty, co ty? Co ty, co ty? Gdzie jest drewno? Tu mam. Aha. Ty, no gdzie to jest? Ty, no nie ma, no. Ajajaj. Dobra, cyk. Ale partia od rana, no właśnie jest gówno rąbane, a nie gra. <laughs> Mamy bardzo słaby biom, jak widzisz. Mamy obsrany biom wręcz. Nie ma nigdzie drewna. To mógłbym zacząć, że miałbym elfa, up, ale nie mam up elfa, bo nie mam drewna. No jest straszny syf. No i mój rozwój wygląda jak wygląda, bez magii. A nie mogę kupić magii, bo nie mam drewna. Jak zaraz powiem, czemu nie kupiłeś magii. Normalnie, bo łobuzy takie się zdarzają. Te, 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 te. W podziemiach miałeś drewna? Podniosłem dwie kubki, została mi jedna do podniesienia. Ty, ty, ale wiesz, jak wychodzisz, to ja obstawiam, że nigdzie nie znajdziesz drewna dookoła na biomie, nie? Bo masz chyba cztery kopalnie. Jak dobrze kojarzę. Dobra, tu podnio podniosę ile się da. To muszę zrobić. Ale jest lipa. Ja pierdzielę, co ty, co ty, no. Jesteś na tartaku pijaku. No teraz stoję, no. Ale widziałeś, żebym miał gdzieś indziej? Przecież ten tartak w dupie jest dosłownie. Że tak powiem, pozycja tego. Przecież straciłem, zobacz, co ja zrobiłem przez ostatnie tury. Gówno. Nic nie zrobiłem.
Pik, klamoty. Dobra, cyk. No nie będę robił jakiegoś konia, co ja jestem, no. Ale tragedia, widzu. Tragedia. No nic tu nie ma, nic. Zero, nul. Zrobię tą klatę, zrobię to i mam nadzieję, że mnie cofnie tutaj. No i idę kupić magię. Nie wiem, no. Niepocieszające, niepocieszające bardzo. No co ty, co ty, mały? W ogóle popatrz, ten, ten, ten coś podejrzenie dużo podsuwa mi content dla ciebie, chyba żebym coś za, zadbała. To, to, ta TikTok, to, to się TikTok pisze T T? Pani nie wisio. Jasny gwint. Pani nie wisio, co, o czym, co mi pani wysyła, no? Witam przystojnego starszego pana, witam panie Kubeuszu, witam przystojniaka również. T T to Twitter, no chyba prędzej, nie jakiś TikTok zasrany, nie? Dobra, robię tą klatę. Ty, ja jeszcze żadnej puszki nie zrobiłem. Czemu jestem dzisiaj jebany w tyłek, za przeproszeniem, w tą, przez tą grę komputerową? Ktoś mi to wytłumaczy? Uwaga, bo jeszcze puszki nawet nie zrobiłem. Ja mówię, chcemy tempo, chcemy szybko wyjść, bo Kastyl nam idzie i co, i gówno, no. Nie biorę tego, bo... Nie biorę tego, bo idę magię kupić już. Idę magię kupić, zapierdzielamy, nie? Już zrobię tak, zrobię tak. Książka? Aha, nie mam tu magii. Okej, to muszę dobiec do zamków next. Dobra, no. Dobra, robimy to i lecimy do góry. Dobra, stary mnie nigdy nie olał, to jedziemy z subami. Katorga, dziękuję za pięć miesięcy subika, witam serdecznie. No to jest jakiś centaur, to może cokolwiek. No trochę lipa jest, nie? Cztery zamki, jeden, dwa, cztery, no tragedia. Będę miał pięć i żadną, żadnej puszki nie zrobionej. I siódmy level Torgrima. Mhm, mhm. Tak, tak. I poza tym to jest jeden, dwa, pięć. To muszę zrobić. Aha, ten mnie jeszcze z many wyjebie. No to nieźle. Jakie zasady S R A? Jak stwierdzę, że gówno, to wyrzucam. I nie dyskutuję. Robię skipa i jest. Takie są zasady dzisiaj. I ostatnio. I w sumie najlepiej się sprawdzają. Nawet dyskusji wtedy nie ma. Po prostu kick and go next.
Przynajmniej Michasia nie będzie. I ciebie na tym czacie. A! Nauczysz się szacunku do Michasia. Dobra, cyk. Dobra, ciak. Mhm. Ok, ok. Dobra, cyk. Ja nauczę. Ja jak jest ktoś cham, to ja go nauczę. Raz, dwa, trzy. Dobra, cyk. Dyktatura. <laughs> Dobra, cyk. Dobra, cyk. Wolność słowa? Gówno, a nie wolność słowa. Ja tutaj dyktuję warunki.
Ładować karabiny laserem!
Kulka do K P?
Mieszać beton!
No jest kulka do K P, no. No ja muszę wyjść na K P ku, bo ja nie mam nic z tych rzeczy, no. Pom, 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 pom. Te, te. Czemu tu nie ma V I P a za punkty? Bo nie robię V I P a za punkty. Pewnie dlatego. Ty! Trzy części A O T D! Brakuje mi shielda. Brakuje mi shielda. Ty, no.
Zmiłuj się.
To nie zmienia faktu, że zrobiłem jedną puszkę, dwie puszki, tak? Zrobiłem dwie puszki czy jedną? Jedną puszkę zrobiłem, jeden, dwa, sześć. Ciekawe jak wygląda Dulfi. Jeszcze staty jakie? sześć, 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 dziewięć, nice. <laughs> Eee, te, tom. No muszę teraz co? No nie, no mógłbym próbować wychodzić na chainie jakkolwiek to brzmi. Tylko że muszę jeszcze zrobić. jeden, dwa, sześć, first box, like. Like. Te, te, tom. Te, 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 tom. dwieście harpies S. Aha. Dobra. Robisz tak? Nie, nie robi figielków. Prawie A O T D masz? No nie, żeby te A O T D miało mi wygrać mecz. Znaczy jak dostanę shielda i miałbym armię, to why not, tak? To why not? Dobra. Tu będzie jeszcze to. Po tym sabatonie te nutki z resubka bym puścił. A ja coś czuję, że dzisiaj sporo punktów przejebiemy. Oj, oj, oj.
Ło, sporo tego. Dobra. dziewięć sześć sześć dziewięć. Ja pierdzielę, ale staty mam. Hello, łysy się, panie Jack Devilu, witam. dziewięć sześć sześć dziewięć. Elegancko. Nice. Dobra, ciach. Ojej, to miałem zastopować. Puszczę sobie, bo i tak mam przejebaną mapę, więc lecimy z tymi nutkami. Raz, dwa. Dobra, cyk. Zaraz coś rozdupcę, a kogo chcesz rozdupcyć? O, w końcu elfa dostałem, super. Dobra, cyk. Mam nadzieję, że nie mnie. Dobra, ciach. No wow, dostałem tych. Dobra, robimy, robimy tak, widzów, next. To, T D F to. Fajnie by było zrobić stajnię i wyjść. Ok? Ok. Rozdupcyła kuca? Bo nie mogę dodać do S R, ale zbanowałem kuca i mi lepiej. A. To w porządku. Tum. Może gildię zrobisz? Dobra, Vortex mam. Sometimes lucky. Nie mam drewna, widzisz, widzu? Dobra, pójdę, pójdę po tego, będzie ok. jeden box jeden dwa sześć, brak drewna, sześć jeden, czemu mnie dziś ta gra jebie w dupę? No, <laughs> bo tak jest, wodzu, wodzu, gdzieś ty był? Ja widziałem, że na jakąś impre, imprezę Papito pojechałeś, tam chyba widziałem jakąś grubą fotę ze Simplem i tak dalej. Chyba serduszko dałem. Dałem serduszko? Co to za impreza? Jakieś rozdanie nagród obstawiam, tak? Jeszcze zobaczę, wodza. Event od H L T V? Jasny gwizdek. I jak było? Wróciłeś już, czy nie? Tak, serduszko dane. Ty? I to ile? Jeden dzień, dwa dni? Ile? Tak byłem ciekawy wczoraj, rozkminiałem, mówię, co to za impreza? Wróciłem, leżę sobie, okej. Te, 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 rozkminiałem, co to za impreza? Mhm. Nim dojechany? A to graliście też coś na miejscu, czy nie?
Dobra, cyk. Ty, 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 ty. A, lirycznie ich rozjebaliście, no i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Liryczne zwycięstwo jest najlepsze. Tak szczerze. Bardzo dobrze. Krótko z nimi. Kiedy K P robisz? Teraz. Patrz, pyk. W końcu rampi? Ta, na Lorandowie. Nie chciałem grać tego syfu. Widzisz, jak mi ten syf nie oddał? Tragicznie mi nie oddał. No jebie mnie gierka, no. Dobra, cyk. Dobra, ciach. Dobra, poszło. A bez powietrze. No teraz pójdziemy po stajnie. Gdzie op? Where op? Op wali konia na biomie, super. Wychodzimy na czejnie, ok? Dobra, tyry, tyry, ty, tum. No, biorę, biorę stajnię w next. Dwa dedeki powinniśmy chyba dobić. Ta piosenka teraz kojarzy mi się z tym filmem na YouTubie, co kolesiowi w Porsche głowę odcięło i samochód leciał. Co? Co ty piszesz, widzu? Co? Co? Dał K P i O T D na biomie? Nie, nie mam, nie mam na O T D. Nie widziałeś tego? No chyba nie. Chyba nie. pięćset pięćdziesiąt pięć sześć, no za dużo nie bije, no. Nie widziałeś? No chyba nie. Dawaj go dojazd? Chciałbym. Najwyżej to mogę siebie dojechać. Psychicznie. Ja, panie Glu? Ja, kwasek. Te, te, tom, te, rum, tum. Ty, no patrz, no co zrobiłem. Dwie puszki. Dwie puszki z tym i z tym. Rozumiesz? A patrz, gdzie moje puszki się pochowały tu. Kiedy ja nie miałem magii. Patrz, gdzie moja magia. Tu. Jeszcze kupiona w dodatku. Siema słodziaku, siema farmer Bobik. Siema Bobika. Witam, witam. <clears throat> Śniło mi się dzisiaj, Bobik mi się dzisiaj śnił. Panie Bobik, nie wiem, czy Ariver jest. Bo to za Arive było głównie też. To trzy, co? To już trzy lata razem, panie Glu, trzy wspaniałe lata oglądania herosków w twoim wykonaniu na równą rocznicę. Poproszę coś specjalnego. Dodam, że dzięki temu utworowi zacząłem e, ciebie e, subować. P S, dojedź tego Dulfi Boya, pokaż mu, kto jest top jeden hota. To powiem ci tak, no. Na razie to on mi sra do, sra do buzi, za przeproszeniem, nie? Jestem dojeżdżany. Więc lipa, widzu, lipa, lipa. Ale dziękuję za trzy latka subika. Ślicznie, witam serdecznie. No i to, to może podeślij mi, co? Na Wispa, nutkę.
<clears throat> Uczcimy jakoś Światowy Dzień Bajgla, a jak? Mm, Zariwę w Goldshire? Nie, nie, nie. Śniło mi się, że zrobiłem... Że, znaczy to, to muszę długa historia, to po grze ewentualnie opowiem, mimo że Ariwę będzie, ale to, to, to długa historia jest taka dłuższa. Czekaj, Straszek za trzy latka razem, gaci Zbycha, nie puszczam za resubki, gaci Zbycha, panie Straszku, tak myślałem, że to będzie to, ale nie puszczam za resubki gaci Zbycha, bo potem każdy chce, no. Czy to za roczek, czy to za dwa lata i tak wiesz, i, i jest lipa wtedy, no. Jest lipa. Dobra, cyk. Dobra, ciach. Ja nie wiem, czy ja wyjdę na te tytany, szczerze. Na te giganty. Obstawiam, że nie. Dobra, cyk. Ciach. Ciach. Ty żyjesz? Ty żyjesz, ok. Dobra, poszło. O, korona. Mhm. Dobra, wyjdę na tych zasrańców? Czy nie wyjdę na tych zasrańców? Ja się muszę. No nie, no tytan, no to nie muszę jednak. Jeszcze sześć! Nie! Nie, ja biję jednego z chaina. Kurwa, bez tytanów bym wyszedł. Why? Po prostu. Albo dobra, nie zrozumiem, nie zrobił. Ja, ja pierdzielę dziewięć elfów już w plecy. Nie zrozumiem tego bólu cierpienia, nie? No znowu wyjść nie mogę. Mapa rozjebana, jak nie powiem co. A. Ja pierdolę. What I'm supposed to do, widzu? What I'm supposed to do? Dobra, jeszcze jednego chaina. A, zostaw te elfy. Ja pierdolę, umrę zaraz. Duszę się. No duszę się, no. Jeżeli chcę przeżyć, muszę zrobić tak. I tak nie przeżyję chyba, nie? Ha! Wlazły mi na elfy. Skurwy wije jedne wredne. No zajebiście. <laughs> Nie dobiegam. <laughs> Nie. No. Just no.
Jezus Maria. I mean, I mean, jeden, dwa, sześć, first box. Did just no, I didn't see. I wipe it, znaczy I did break and no mana reg next turn. siedem razy sześć and titanu. sześć. Jasny gwizdek. Niecałą godzinę minus pięćdziesiąt cztery, niezły wynik. No bo mnie gra maltretuje psychicznie, fizycznie, no. Siniaki mam na psychice już.